Nieważne ile zrobisz, zawsze jest coś do zrobienia. Też tak masz? Doskonale to rozumiem, bo sama zajmując się swoją firmą, zajmując się domem i jeszcze różnymi innymi tematami, wiem, jak to jest, kiedy planujemy, kiedy się organizujemy i kiedy oczywiście z jednej strony przyjemnie się odhacza te zadania, które są zrobione, a z drugiej strony na miejsce jednego zrobionego wpada Ci pięć kolejnych. I czasem się tak śmieję, że to tak właśnie wygląda, że zrobisz jedną rzecz i następne, następne, następne pojawiają się, które należy zrealizować. No i czasem można mieć poczucie, że to się nigdy nie kończy. <laughs> Więc daj znać, czy też takich rzeczy doświadczasz. Ja to, co robię, żeby skuteczniej działać i żeby się utrzymywać na takim dobrym rytmie, to jest oczywiście prowadzenie kalendarza, no ale to wiadomo, wyznaczanie celów rocznych, półrocznych, kwartalnych, miesięcznych, tygodniowych, dziennych, więc te wszystkie strategie być może też są Ci znane. Natomiast to, co bardzo mocno podniosło moją skuteczność, podniosło moją efektywność w ciągu dnia, to wprowadzenie konkretnych rytuałów, dzięki którym mogę w odpowiedni sposób, adekwatnie do godzin, kiedy jestem najbardziej aktywna w danych obszarach, dopasować swoje działania. I to jest coś, czym będę się z Tobą dzielić podczas wiosennego wyzwania Przebudzenie Mocy. Dokładnie tak. Przebudzenie mocy na wiosnę, czyli skończ już ten zimowy sen, zacznij działać, zacznij wykorzystywać swoją energię maksymalnie, rozwiń swoją produktywność i zwiększ swoją skuteczność. Podnieś swoją koncentrację. To są wszystko efekty uboczne dobrego synchronizowania się ze swoim naturalnym cyklem funkcjonowania. Więc zapraszam Cię serdecznie na trzydniową serię live, bezpłatnych szkoleń, które będą Ci pokazywać krok po kroku, co należy zrobić i jak możesz skutecznie zadziałać dla siebie, jak możesz obudzić moc swojego ciała. To będzie pierwszy dzień wyzwania mocy, czyli biohacking. Jakie rytuały wprowadzić rano, wieczór, we dnie, w nocy i jak dzięki tym rytuałom poprawić swoje funkcjonowanie, jak dzięki nim też mieć więcej czasu. Drugi dzień to będzie budzenie mocy swojego umysłu, swojej podświadomości, a w zasadzie to nawet nie tyle budzenie, bo Ty masz obudzoną tą moc, tylko zhakowanie tej mocy, bo my bardzo często sobie odpuszczamy w tym zakresie, co się dzieje w naszej głowie, a nasz mindset to jest kluczowy element, który trzyma nas na drodze do celu. Jakikolwiek to by nie był cel, czy to w życiu Twoim prywatnym, czy w życiu zawodowym.
Twoja głowa Cię tam trzyma. Tak jak G P S. Programujesz, skąd ruszasz, programujesz, dokąd chcesz dojść. Powstaje linia, może nie tyle prosta, ale linia, po której masz ten cel osiągnąć. I jeżeli to robisz, jeżeli robisz te dwa aspekty, no to jeszcze oczywiście potem po drodze trzeba się utrzymać. I o ile G P S sobie z tym radzi, o tyle my niejednokrotnie sami sobie stajemy na drodze. Więc co zrobić, żeby zejść sobie z tej drogi, w jaki sposób ze sobą rozmawiać, jakie trzy strategie zastosować do tego, aby spokojnie móc realizować to, co sobie postanowisz. I trzeci dzień, trzecie szkolenie będzie dotyczyło czego? Mocy emocji. Odzyskaj moc emocji albo obudź, w zależności co potrzebujesz, albo uwolnij, bo niektórzy będą potrzebowali uwolnić. I będziemy sobie mówić o tym, w jaki sposób identyfikować emocje, w jaki sposób wykorzystać je do tego, żebyśmy skuteczniej, produktywniej mogli działać. A więc te trzy dni będą napakowane konkretami, napakowane strategiami, które będziesz mogła od razu wdrożyć, no i doświadczyć prawdziwej mocy zmiany. Jak to przełoży się na Twoje życie. Także zapraszam Cię serdecznie, zanotuj sobie albo napisz w komentarzu, to w zasadzie napisz w komentarzu, żeby wysłać Ci link do rejestracji i zarezerwuj swoje miejsce. Spotykamy się już z początkiem kwietnia. Wszystkie szczegóły będziesz mieć w wiadomości prywatnej. Także zapraszam Cię serdecznie, pozdrawiam, życzę przyjemnego weekendu i do zobaczenia. Cześć!